Dzień dobry. Porażenie Bella, dzień 7, czyli to już tydzień. Słuchajcie, no sytuacja jakoś się specjalnie nie poprawiła. Cały czas jest stabilnie. W nocy bolało mnie tutaj w okolicach tego nerwu. Cały czas wygrzewam to, ponieważ macie ciepłe kompresje, ponieważ rozgrzewanie tych nerwów może poprawiać ich ukrwienie i generalnie lepszą cyrkulację całej krwi, limfy, także może osłabiać tą degenerację tych nerwów. No i czuję, że jest mi troszeczkę lżej po tych kompresach. I słuchajcie, jeżeli chodzi o motorykę mojej twarzy, to wygląda to dzisiaj w sposób następujący. Brew, czoło. Trochę się porusza. Okiem mrugam w ten sposób. Jest tak zwany efekt tego zachodzącego słońca, efekt Bella, czyli oko nie może się domknąć i gałka oczna idzie pod powiekę zamiast powieka pod oko. Jeżeli chodzi o nos, rozszerzanie nozdrza, trochę delikatnie czuję, jakby tam była łączność jakaś z tym nerwem. Po prostu ciężko mi jest to poruszyć. Tak samo słuchajcie tutaj, jeżeli chodzi o kącik przyczepiony do tego nerwu. Ja czuję cały czas, że on gdzieś tam się łączy cały czas, ale to połączenie, ta siła, ilość tego prawdopodobnie prądu, sygnału do mięśnia jest tak słaba, że on nie jest w stanie się po prostu poruszyć. W nocy miałem dzisiaj mniej już tych prądów takich tu w wardze górnej, dolnej. Były to być może mniej takie drgawki, takie wiecie, jak czasami powieka drga. A tutaj czułem takie jakby napięcie, jakby stały link takiej iskry. Stała iskierka taka to była w tej wardze. Bardziej takie uczucie. I bardzo malutko, ale ta dolna warga też takie jakieś miałem iskrzenia, ale bardzo mało. No tą dolną wargą jakoś lepiej mogę po tej lewej stronie ruszać, słuchajcie, także jest to jakiś tam pozytyw. Mam nadzieję, słuchajcie, że to jest już maksimum złego, które mogło mi się przytrafić. I teraz już będzie tylko lepiej. No, zresztą tak jak to w tych etapach gojenia ran zawsze jest. Pierwsze dni to jest zapalenie, przeciwciała, oczyszczanie, tak? Dopiero w dniach kolejnych, tam od czwartego, piątego dnia zaczyna się rana dopiero regenerować, czyli zaczynają zachodzić pewne mechanizmy, które odbudowują uszkodzone uszkodzone tkanki. Także mam nadzieję, że w moim przypadku też do tego dojdzie. Jeżeli chodzi o moją powiekę i oko, to cały czas biorę kropelki maści na noc. Mam pewne problemy z łzawieniem tego oka, z wysychaniem, ponieważ ono się nie domyka. W nocy staram się ręką je domykać. Nie używam żadnych plastrów. Tak naprawdę kontroluję to według jakiegoś takiego swoistego poczucia wilgotności tego oka. Jest wszystko na razie ok. No i wydaje mi się, że jest coraz lepiej już z tym okiem. Mrużenie, nos. Gwizdać nie mogę. No, także to by było na tyle. No cały czas jeszcze podsumuję, jadę na sterydach 60 mg plus osłona codziennie rano. Jeszcze kilka dni mi zostało tej zwiększonej dawki, później będziemy dawkę zmniejszać. Jakkolwiek badania wszelkie dowodzą, że tylko w początkowej fazie sterydy poprawiają szanse na wyzdrowienie i szybkie wyjście z tego. Podawane już w późniejszych dniach nie mają jakiegoś większego znaczenia na stopień wyzdrowienia. No zobaczymy. Żona napisała skargę na lekarkę. Może ją sprawdzić, będziemy musieli wysłać. Bo to nie może być tak, że lekarz styka się z przypadkiem zagrożenia życia, zagrożenia zdrowia. Powinien sobie w pełni zdawać sprawę, co może spowodować przesunięcie w czasie podania sterydów. Nie robi tego. To jest kompletne minięcie się, słuchajcie, z powołaniem. Poza tym ja mogłem mieć udar. Lekarka nie wiedziała, że ja tam jestem sam. Ja mogłem za chwilę, nie wiem, paść na podłogę i tak dalej. Straszne to jest, wiecie. Oczywiście są dobrzy lekarze, są lekarze z powołaniem, ale tych lekarzy takich bezdusznych i bez powołania jest bardzo dużo. No słuchajcie, ja jestem dobrej myśli. Nie wolno się poddawać, nie wolno się wpadać w jakieś tam depresję czy w panikę. Trzeba dużo czytać, dużo się dowiadywać, być świadomym tego, co nam jest. No zobaczymy jutro. Na razie, trzymajcie się.